No siema, tutaj Kamcio. A w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o drugim hexo, którym jest Verti. Ale jeszcze przed zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Możesz też cyknąć dzwonka. No jeśli kanał Ci się spodoba, to możesz go także udostępnić. Ode mnie to tyle i zapraszam do odcinka. Pewnie zapytacie, dlaczego zrobiłem o Vertim akurat film? Ano zrobiłem go dlatego, że mnie wkurzył fakt, jak można kopiować po prostu od youtubera, który już od kogoś kopiuje. Nie mówię, że jego kanał od razu jest zły, tylko że takie pięćdziesiąt procent mocne jego kanału to są clickbaity jak u Hexa. I to mnie najbardziej właśnie u niego w kanale wkurza. Na filmie, który właśnie puszczam, widzicie takich kilka clickbaitów. Jest ich no nie mało, szczerze przyznajcie. I to nie są takie stare filmy dość, tylko które mają po miesiąc, po dwa tygodnie lub po trzy. A jak youtuberzy od wpadek pokazują fejkowe wpadki albo które w ogóle nie są wpadkami, tak Verti na przykład pokazał, jak Jacob się wkurzył na grę przez to, że go zabili. Raczej to nie jest wpadka, a rage, no ale no niech Vertiemu będzie, że to wpadka. Tak samo jak pokazał, że Zony przeklina, a jak wiecie, Zony przeklina prawie zawsze, więc to nie jest jakaś tam nowość. No ale tak jak mówię, najbardziej jego kanał niszczą według mnie clickbaity, no którymi za dużo sobie tam nie pożyje na tym swoim kanałku. I jeszcze jedna rzecz właśnie a propos jego kanału, że ma bardzo martwe wyświetlenia, czyli ma bardzo mało komentarzy pod postami, ale bardzo dużo łapek pod postami i to jest niezrozumiałe trochę. Po prostu mnie zalewa krew, jak widzę coś takiego, że jest to taki scam. To jest coś na takiego typu, że ro-, haha, robię film na YouTube'a nie po to, żeby mieć widzów i tak dalej, tylko po to, żeby się po prostu wybić i mieć z tego hajs, bo naprawdę niektóre filmy nie są potrzebne na jego kanale, jak y, szybki sposób na wbicie expa w grze. To jest y, dziwne, bo większość osób już nagrało ten film o tym. No, a Verti i tak o tym też nagrał, więc jeszcze miniaturkę ma od zagranicznego youtubera. Więc Verti jest jakże świetnym skamerem jak Hexo.
Jest świetnym kamerem, kamerem.
No i nic, jak coś to jeszcze nagram o nim film. Chyba się już wypowiedziałem na temat jego filmów wszystkich, że są jednym wielkim skamem. Oczywiście nie wszystkie, ale większość tych filmów, czyli około pięćdziesiąt procent ponad tych filmów to jest czysty skam na zarobki. No, sam kanał Vertiego się jakoś tam rozwija, ma widzów, robi tam jakieś konkursy. No ale tak jak mówię, jego kanał niszczą te clickbaity.
W tym filmie ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że <laughs> gameplay był fajny z gry yy, brak internetu. No, zostaw tego suba, łapę. No i możesz też zostawić dzwonka. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się. Cześć.